Mi babcia opowiadała, nie, że taki facet już nieboszczyk, nie żyje, zbierał czarnych bez.
Jasne.
<laughs> No.
No.
Ej, to by się udało? A serio?
Udało się.
O, kozak. A mi nie.
Lama.
To on ma cheaty. No ty...
Dobra, jestem na drabince, może czekam na was.
No on mnie znowu zrzucił, to jest debilu.
Możesz mi się...
A jak nie, to nas teleportniesz.
No, zastanowię się. No dobra.
A ja mam jeszcze złoto, więc wiesz. No, no, no.
Ja się tu czekam, nie, nie, lepiej. Nie schodzę na dół.
Ty tam stój w miejscu.
Aha, udało mi się tu. Ej, no kurde.
Nie bij! Później jak wejdziesz!
<laughs>
Ej, no ty!
<laughs>
<laughs>
To było dobre.
Ale...
<laughs>
Ubiłem to i jak mam teraz tam wejść? <laughs> Dobra, będę musiał nas teleport.
No.
No.
No, dobra. Wchodźcie po drabinie. Ale po kolei.
O,
Żeby nikt nie spadnął. Teraz ja.
no.
Teraz ja.
Nie.
Teraz ja po lolku.
Dobra. Mam
Mam już 6 złota, tu piszę.
Kultura.
nacisnąć?
Ej, przesuń się trochę.
O, co to było? Co tu było?
Coś tam, pull the lever. Temple of the...
Co? Mgła.
Więc naciskam, tak? Nacisnąłem.
Nacisnąć.
No to idziemy.
No to idziemy.
Wow,
A
Wow!
wow.
tam nie było nic w tej skrzynce?
No kto mnie zepchnął?
Było złoto, wziąłem.
Nie mieliśmy tędy przypadkiem zjechać?
No tak, tylko że mnie zepchnąłeś.
Up now. O.
Stop. O? Jaki stop?
Wow.
Stop. Może tam jakaś lawa jest.
Słyszałem, że coś wybucha.
Ej, może tam było jakieś złoto, wróćcie.
Właśnie. Dobra, to idź, Benio.
Nie, ja słyszałem, że coś wybucha, wiecie?
No ja też.
Wy zawsze coś słyszycie.
No ty głuchy jesteś. <laughs> Ej, drzwi się otworzyłem.
Jasne.
O matko, ile tam jest jeszcze tego łażenia?
Dobra,
O man, co to jest?
no czekaj tam na nas, no. O, jest, otworzyło się. No to chodź.
Nie ma. Nie ma żadnego tego.
O, teraz jak spadniesz, to zginiesz.
Wow. Ej, ile macie złota?
No idź, de Pawelino.
Ile macie złota?
O, aż tak?
No.
Ile macie złota,
Aż tak źle?
I co tu jest?
słyszycie?
The gold. Wziąłeś?
So, make it up. No, wziąłem. Ile macie?
Ja mam 2.
Ja mam 0.
Ja mam 10. To jeszcze... O!
12, jeszcze trochę, no.
Tam.
O fuck. Lawa.
Zapamiętaj, to...
Nie wiem, co tu pisze. Dobra, idziemy dalej.
To już nigdy nie zrobi, nie wróci to, co zobaczysz. Nie, nie, nie.
To koniec. Koniec. Ej, wiecie co to było?
Ej, a czytaliście w ogóle te trzy?
Nie.
Ej, w ogóle czytaliście te trzy
No przeczytaj.
Nie.
tabliczki? Nie wiem.
Continue.
Ta, ja mam to.
Patrzcie to. Patrzcie tam. No tam za siebie patrzcie.
O. To pewnie te TNT walło.
No mówiłem, że coś wali.
A już myślałem.
Co?
Nie. Koniec?
The end?
Ej, ominęliśmy 7.
Czyli co? Koniec?
Ominęliśmy... No koniec. No właśnie wiem, ominęliśmy 7?
Nie, to jest jeszcze znak zapytania, więc jeszcze nie jest koniec.
No. To jest prawda, nie ma.
Ale gdzie byś miał dalej? Chyba że...
Ej, czyli jednak tutaj, chodźcie tam się wrócimy, wczytamy tam te trzy te. Te trzy...
Tabliczki.
No.
To tłumaczy, ja już nie tłumaczę się.
Dobra, idę z Beniem.
Oh, so you did make it after all. Very well, I think you worthy of my gold.
No.
Macie chyba wszystkie moje złoto?
No prawie.
Macie całe moje złoto.
But did you find all of it? But now we are just working with time and... Coś tam z czasem, coś tam, coś tam. To jest jeszcze...
Coś koniec czasu i?
No więc, no to chyba już jest koniec.
Czas skończony i... No, ej, ktoś się chyba zajarał. Ej, ej, tu się pali.
Continue. Again.
Ale szkoda, już koniec, chyba musimy coś pewnie
Nie no, nic tu
Ej, tu coś
ominąć.
nie ma.
jest.
To the end, czyli to już koniec? Mi się wydaje, że tak.
Mi się wydaje, że nie.
Też nie. A bo to jest takie specjalne takie specjalne...
Ej, tu coś pisze. Spotkałeś mnie jeszcze raz. Spotkasz mnie jeszcze raz, coś takiego. Coś tu jeszcze musi być. No.
Continue our January. Co? Kontynuacja? Coś tam.
Twojej przygody.
Gdzie tam skaczecie?
Nie wiem.
Ej, gdzie tam chodzicie?
No patrzę, nie, czegoś tu nie ma.
Spotkałeś mnie.
Nie, ale to już jest naprawdę już
Ej, gdzie wy tam skaczecie?
Raz.
koniec.
Coś tu musi, coś tu będzie. Nie, ja ci mówię, coś tu będzie. Bo tam było continue journey, kontynuuj swoją przygodę.
No właśnie, to jest, kontynuuj sam przygodę, więc możemy sobie tylko pooglądać.
Spotkaj mnie jeszcze raz, czy coś takiego.
Gdzie?
Ej, patrzcie tam!
Ja muszę czytać.
No.
Chodźcie tu, patrzcie. Schodki jakieś.
Gdzie?
Gdzie ty masz schody?
Gdzie?
Tu.
Też chcę zobaczyć.
No patrz, takie wejście, tak aż dziwne, nie?
Ej, ale gdzie wy jesteście? Ja was nie widzę.
Gdzie?
Aż dziwne, że to są takie coś zrobił ktoś.
Po prostu się tak wygenerowało. No dobra, i może nie przedłużmy.
Ale gdzie wy jesteście, no?
Nie przedłużajmy tego filmu.
Nie przedłużałem.
No to jest koniec.
Mi się wydaje, że to nie jest koniec, bo to było za szybko coś.
A tam
Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni.
koniec, mówisz koniec.
Dupisz smuty.
Możemy już iść.
Dupisz smuty.
Tak, gada, że to jest koniec, a skąd wiesz, że...
Tak, tak. A Ashario dupi smuty.
Ha, ha, ha.
Ale to gdzie by było jeszcze te... Ale to gdzie by było jeszcze te 7 tych?
No, a nie pamiętasz, jak wtedy Benio zginął? I straciło się tych 7.
No to co?
No, ja wziąłem tylko 3.
Ale przecież wy to wzięliście.
Skąd wiesz, że to było 7?
No właśnie. No, nie ma po prostu.
A gdzie reszta?
Właśnie. Ja tylko 10.
No mówię wam, że to już...
Musi to gdzieś być.
No właśnie.
Dobra, kończymy
To
No
filmik, nie?
już jest koniec naprawdę.
dobra, to kończymy, nie? No, nie ma już nic.
Dobra.
Idziemy spać.
Jesteśmy wolni, idziemy pić.
No to co?
No, żegnamy się.
Żegnamy się, nie?
Nie, idziemy pić. Ja idę pić. Chcę pić.
No to pi.
Ja chcę piciu.
Dobra, komentujcie.
Mamusiu, ja chcę siusiu. No dobra, a gdzie jest Benek?
Dobra, komentujcie.
To.
Komentujcie,
Gdzie?
Chodź tu, chodź.
subskrybujcie.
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 Guziczek, ja.
Żółty magiczny
Żółty magiczny guziczek.
Dobra, no i żegnamy was bardzo serdecznie.
guziczek taka.
No koniec, no. Ale to nie może być ostatni.
Cicho bądź!
I epickim bodajże zachodem słońca.
Zamknij mordę.
No ej, to jest epickim zachodem słońca was żegnamy.
Tylko gdzie tu jest słońce?
No, idziemy jeszcze. Ja też tam idę. <laughs>
No tam masz słońce. Ślepy jest.
Dobra, dobra, kończymy już. Żegnam się.
Ale czekaj, bo koń epicki zachód
Benio.
No, jak ja tu nic nie widzę.
słońca, no hopie.
Jest.
Gdzie?
Ej, my tam nie byliśmy, patrz! Tam nie byliśmy jeszcze, nie?
Tam nic nie ma.
Nie przypominam sobie, żeśmy tam byli.
Gdzie?
Ale tam nie byliśmy w ogóle.
Gdzie?
Pamiętasz? Tam może będzie te 7 złota.
Ale gdzie? To tam, gdzie jest ten spadek taki?
No, widzisz to?
Nie, tam nic nie ma.
Bo tam akurat coś będzie. Może tam też trzeba...
No tam byliśmy.
No, kończymy już tą
Bo to było
Dobra,
przygodę.
to przejście.
kończymy już.
Żegnamy was bardzo serdecznie, a żegna was AsharioPL oraz...
No, że...
No, cześć.
Pawelinho.
I Benio.
No.
I żegna was epicki zachód słońca.
I wielka głowa.
Nara.
No, nara.